Przed sobą mam dwa zestawy. Pierwszy zestaw typu M, natomiast drugi zestaw typu L. Przystosowane są one pod uchwyt typu SR26, czyli ten, który wcześniej pokazywałem, na którym bazowałem, ale będą pasowały także pod uchwyt 17 bądź też 18. I tak, zacznijmy od tego, co taki zestaw zawiera. Weźmy sobie przykładowo ten większy zestaw, będzie, sądzę, lepiej widoczny. I po otwarciu mamy następujące elementy. Zaczynając od tego dolnego, to jest nasza dysza osłonowa, dysza gazowa wraz z dodatkowym pierścieniem izolującym. Następnie mamy korpus tulejki zaciskowej z naszą soczewką. Tutaj akurat prezentuje się w dwóch elementach, jest to element dwuczęściowy, może tak, gdzie od tej strony mamy gwint wewnętrzny, w który będziemy wkręcać naszą właśnie tak zwane sitko. I będziemy wkręcać w ten sposób, że nasz cały korpus tulejki zaciskowej z soczewką gazową będzie się prezentował w następujący sposób. Nad tym elementem nie będę już się więcej rozwodził, ponieważ wspomniałem o nim wcześniej, jak to mniej więcej wygląda. Przechodzimy dalej. I na samym końcu mamy naszą tulejkę zaciskową, która prezentuje się w tym przypadku, jest to ta krótsza wersja, ponieważ no, mamy taką konstrukcję tego wcześniej wspomnianego korpusu. I tutaj na moment zatrzymałbym się przy okazji właśnie tej tulejki zaciskowej, ponieważ jest to jedyny element w tym zestawie pyrexowym, który możemy tak naprawdę dowolnie wymieniać z wcześniej pokazaną przeze mnie tulejką zaciskową. Jeżeli weźmiemy sobie dla porównania właśnie tę wcześniejszą tulejkę, one na długości tak naprawdę nie różnią się w ogóle. Są takie same. Natomiast istotnymi różnicami, jakie tutaj zachodzą, są takie, że ta pierwsza ma takie cztery nacięcia z jednej strony oraz wykonana jest z miedzi. Natomiast jeżeli chodzi o tę drugą tulejkę, czyli naszą pyrexową, ma z tej strony, z tego końca takie nacięcie pod skosem oraz jest wykonana z mosiądzu. Tutaj także w dużym skrócie powiem to, że różnice pomiędzy miedzią a mosiądzem są takie, że miedź posiada lepszą przewodność cieplną, lepszą przewodność elektryczną kosztem niższych własności mechanicznych, przykładowo na zginanie. I tutaj weźmy sobie dla przykładu taką sytuację, kiedy mielibyśmy właśnie nasz uchwyt i często wymienialibyśmy te elementy eksploatacyjne, często poprawialibyśmy elektrodę nietopliwą albo po prostu ją wymieniali, to w pierwszej kolejności co robimy? Odkręcamy całkowicie korek, przykładowo jeżeli byśmy wymieniali, i pierwszymi elementami, które właśnie się ruszają tam, to jest oprócz naszej elektrody właśnie ta tulejka. I przykładowo często też się dzieje tak, że robimy to po skończonej pracy spawania, niekiedy od razu, kiedy ten element posiada jakąś wyższą temperaturę.
I wtedy wychodzi tak, że dociskając bądź też dokręcając powodujemy niektóre naprężenia, które mogą wpływać na kształt naszej właśnie tulejki. Miedziana zachowuje się troszeczkę gorzej, ona wytrzymuje zdecydowanie, tak jak wcześniej wspomniałem, mniejsze te wartości tego naprężenia w stosunku do mosiężnej. Czyli po prostu mosiężna zachowuje się lepiej w dłuższym użytkowaniu oraz częstszych wymianach tych elementów. Natomiast jeżeli wzięlibyśmy miedzianą, to ta przewodność elektryczna, o ile przewodność cieplna nie ma za bardzo korzystnego wpływu w przypadku spawalnictwa, natomiast przewodność elektryczna zdecydowanie jest tutaj na plus w przypadku tulejki miedzianej. Także jeżeli sumowalibyśmy to wszystko, wszystkie plusy oraz minusy, to tutaj zastanowiłbym się, w jakiej sytuacji bym konkretną właśnie tą tulejkę użył. Czy jeżeli powiedzmy częściej byśmy tam operowali na tych innych elementach, częściej wymienialibyśmy elektrodę, sugerowałbym najczęściej właśnie używać tej tulejki mosiężnej. Natomiast jeżeli... Aha, i ona oczywiście jest też trochę droższa niż ta miedziana, więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Natomiast jeżeli właśnie nie zależy nam, nie będziemy dosyć często wymieniać, jesteśmy też początkującymi, no to możemy spróbować właśnie z tą miedzianą, z tą standardową. Ale osobiście ja bym proponował tak, żebyśmy się zaopatrzyli i w jedną, i drugą, ponieważ możemy je uniwersalnie zamieniać, czy to w zestawie właśnie Pyrex, czy w tych standardowych. No i jeszcze wracając właśnie do naszego zestawu, mamy tutaj dołączoną zazwyczaj także dodatkowy właśnie tego naszego o-ringa, czyli pierścień, który możemy sobie także podmieniać, jeżeli on nam się zerwie, właśnie w przypadku właśnie naszego korpusu tutaj. Złożenie przebiega niemal identycznie jak poprzednio. Tutaj różni się to jedynie wymianą pierścienia na odpowiedni jeszcze przed dokręceniem korpusu oraz odpowiednim dociśnięciu szklanej dyszy do tego właśnie pierścienia. Pamiętajmy zawsze o odpowiednim dokręceniu elementów oraz sprawdzeniu, czy elektroda się nie porusza. No i przy okazji tego montażu wspomnę, bo wcześniej zapomniałem, do jakich materiałów polecam skorzystać z Pyrexa. Stopy aluminium, tytanu czy mosiądzu, ale przede wszystkim do stali nierdzewnej, ze względu na możliwość lepszej obserwacji rozkładu ciepła tego materiału.